Lepiej nie będzie, tutaj też se zacznę, rozpocznij nagrywanie.
Stop, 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 stop. Zogio z przyszłości here. Widzowie, zdecydowanie nie jest to poradnik, jak składać komputer, bo tyle rzeczy, ile tu poszło nie tak, to ja nawet nie policzę. Obejrzyjcie sobie ten wstęp i ja wam będę towarzyszył przy samym składaniu komputera. Zapraszam.
Witam. Witam, bratku. Widać mnie? No chyba mnie widać. Mam nadzieję, że mnie widać, kurde, bo akurat mikrofon, puszek od mikrofonu zasłania cały obiektyw. Składamy komputerek. Nie wiem w sumie w jakiej kolejności mam to pokazać. Ogólnie to jest taki syf, ale jak se złożę, to se ogarnę. Zasilacz. Yy, gdzieś wam się tutaj będą yy, wyświetlać wszystkie parametry peceta. Cyk. Obudowy nie ma. Ma być dzisiaj. Zobaczymy, o której i czy faktycznie, mam nadzieję, bo chciałbym to wszystko już złożyć do kupy. Zaczniemy sobie, yy, no tak jak możemy, tak sobie zaczniemy, nie?
I zaczęliśmy sobie wręcz śpiewająco, nie było żadnych komplikacji. Sprawdziłem najpierw zasilacz, bo tak przeczytałem, że tak się powinno robić, bo to są, to jest część, która najczęściej może przyjść uszkodzona. Sprawdziłem sobie płytę główną, bo przeczytałem, że to jest część, która również może przyjść po prostu fabrycznie uszkodzona, więc należy to sprawdzić. No, sprawdzanie nie zajęło mi długo, tyle co otwarcie, podłączenie kabla, podłączenie płyty głównej, zapaliło się, zapaliło się, działa. To poszło bajka. Tutaj pierwszy taki mały błąd. Miałem mało miejsca na biurku i kliknąłem myszką, jak, przesuwa, jak przesuwałem myszkę do boku, to ją, ją kliknęło i za, za, jakby zaczęło mi nagrywać i od razu przestało, dlatego procesor jest już włożony. Z procesorem ogólnie problemów nie było, wszedł gładko, trochę bałem się o przyciskanie y, klapki, ale ogólnie no nie było problemu, włożyłem go. Następny był dysk, z dyskiem również nie było żadnego problemu. Odkręciłem, włożyłem, zdjąłem naklejkę z, z tej taśmy termoprzewodzącej, czy jak to się nazywa, bajka. Następny był ramik. Ramik również bezproblemowo, ale problemy prawdziwe dopiero się zaczną. No ramik jak to ramik, dwa sloty, dwie kości, wkładasz. Trochę się musiałem nasiłować, myślałem, że wejdzie lżej faktycznie. Bałem się trochę, że złamę, ale weszło. Weszło. Petarda. Potem już stwierdziłem, że, bo wiem, że ogólnie powinno się montować yy, płytę główną na pudełku od płyty głównej, no bo tak jest bezpiecznie, nie przewodzi prądu, ale uznałem, że yy, moja płyta główna i tak przyszła na takim, yy, takim wypełnieniu miękkim, yy, takiej piance, więc po prostu zdjąłem sobie pudełko, zostawiłem samą tą piankę i folię jeszcze, która nie przewodzi prądu i położyłem sobie na macie, na biurku, która również prądu nie przewodzi. No i co? Następnie odrobinkę ogarnąłem, bo się zrobił lekki syf i przeszedłem do montażu chłodzenia.
Chłodzenie wodne, fajne chłodzenie. Moim zdaniem w sumie nie znam się na tym, ale ładnie wygląda, to jest dla mnie najważniejsze i chłodzi. Tutaj zaczęły się pierwsze schody, można powiedzieć, bo tu już nie było to wszystko tak jakby intuicyjne i proste. Trochę nie wiedziałem, jak podłączyć kable zasilające i kable mm, od A R G B, ale pomógł mi ChatGPT, no poradziłem sobie ostatecznie. Jak widzicie, możecie sobie teraz tutaj zobaczyć moje pierwsze takie przymiarki do podłączenia tego chłodzenia. Czy to będzie pasować, jak to będzie wyglądać, w którą to stronę w ogóle włożyć. No i instrukcja. Z tą instrukcją trochę się namęczyłem, ale ostatecznie wszystko tutaj jeszcze poszło ok. Zacząłem od przełożenia tylnej, tylnej płytki pod mój procesor, pod Intela. Nie było większych problemów. Następnie założyłem te dystansiki z drugiej strony, już od strony procesora. No to też nie było żadnym problemem. Potem jeszcze testowo sobie przyłożyłem, żeby zobaczyć, czy wszystko siedzi elegancko. Wszystko siedziało elegancko, więc co? Taśma, mm, taśma, nie taśma, pasta termoprzewodząca. Yy, postawiłem na X-ik. Wiem, że są różne szkoły, ale bez znaczenia, bez znaczenia. Chłodzi, chłodzi, działa. Jest X-ik. Bardzo ważna sprawa. Odkleiłem naklejkę yy, z chłodzenia, także to uważam za spory plus. Zobaczcie, jakie ja potem błędy zrobiłem, więc to naprawdę jest spory plus. No i tutaj już założyłem, śrubki wkręcałem na przemian po skosie, po, po chyba tam cztery wkręcenia, nieważne. No jest wszystko dobrze ogólnie, tutaj jest wszystko dobrze. No i tutaj już się zabrałem za podłączanie pierwsze i właśnie tutaj pomógł mi ChatGPT, bo nie byłem pewny, czy blokopompkę podłącza się pod to samo wejście, co y, normalne chłodzenie C P U, nie? Ale okazało się, że tak, więc sobie podłączyłem, potem te kable schowałem, gitara. Po tym, po tym wszystkim już musiałem przerwać nagrywanie, bo no bez obudowy dalej już nic nie mogłem robić, dlatego poczekałem na obudowę. Na całe, na całe szczęście przyszła tego dnia, więc mogłem sobie na spokojnie dokończyć wszystko. Yy, no i co? Z obudową z początku wydaje mi się, że też problemów nie było. Trochę spanikowałem z ilością kabli, ale no, no poradziłem, poradziłem. Tu, tu sobie jeszcze poradziłem. Odkręciłem, kable pochowałem, poprzekładałem. Najwięcej ogólnie zajęło układanie tych kabli czasu, ale tutaj już niedługo się zaczną pierwsze schody. Mianowicie przysłali mi złą obudowę, która y, obudowa miała mieć y, wentylatory A R G B, ma R G B i one łączą się przez łącze SATA, co mi nie pasowało. Teraz już o tym wiem, wcześniej o tym nie wiedziałem, więc trochę się z tym namęczyłem i rozkminienie tego zajęło mi najwięcej czasu. Dlaczego to jest tak i jak to podłączyć? Yy, moja obudowa ma też guzik do zmiany R G B, który przez to, że są to wentylatory R G B, a nie A R G B, okazał się zupełnie zbędny, nieprzydatny i musiałem go po prostu sobie złożyć, schować i no, no nie da się go użyć po prostu. Pierwsze próby włożenia płyty głównej. Tak na razie sobie przymierzyłem i tutaj się bardzo, bardzo pomyliłem. Tutaj największy błąd, który zajął mi, zabrał mi dwie godziny ze składania tego komputera, bo zacząłem wkręcać płytę główną bez zamocowania dodatkowych dystansów od spodu, ponieważ tam y, brakowało bodajże trzech dystansów do trzech śrubek i stwierdziłem, że no chyba tak ma być i nie wkręciłem trzech śrubek, przez co, no to w ogóle jest źle ogólnie, ale przez to nie mogłem podłączyć zasilania płyty głównej, ale o tym się zorientuję dopiero za jakąś godzinę. No tutaj jeszcze niczego nieświadomy Zoglin zamontował sobie yy, płytę główną i teraz będę montował chłodzenie, co nie było ogólnie problemem, sam montaż, bo to kilka śrubek wkręcić, wszystko poszło gładko, przynajmniej tak mi się wydawało, że idzie gładko. Yy, poukładałem kable, yy, poukładałem kable, popodpinałem kable, zajęło mi to dużo czasu, bo mam wielkie łapy. W obudowie jest dosyć mało miejsca, co fajnie się prezentuje, ładnie wygląda, że nie jest tam jakoś, że nie jest jakby płyta główna niedopasowana do komputera, bo jest właśnie fajnie spasowana, no ale przez to ciężko jest to wszystko podłączyć. Tutaj jest moja pierwsza walka z kablem R G B od obudowy, którego się nie da nigdzie podłączyć i nie działa, ale no szukałem, szukałem, długo szukałem. No i stwierdziłem, że wszystko jest ok, więc przeszedłem do podłączenia yy, karty graficznej. Kartę graficzną podepnę i odepnę chyba cztery razy, zresztą, zresztą sobie to zaraz policzymy. To jest pierwsze podłączenie karty graficznej. Już pomijam fakt, że wkładam kartę graficzną bez y, podłączenia wszystkich kabli, y, które są pod kartą graficzną, których później nie będę w stanie podłączyć. Karta graficzna ląduje w obudowie po raz pierwszy. Wiem, że tutaj trochę zasłaniam głową, ale musicie mi to wybaczyć, widzowie, no nie jestem profesjonalistą, a no co zrobić, no. I następnie wesoły Wiktorek, jak już zamontował kartę graficzną, postanowił włożyć zasilacz. Co y, może problemem nie było, bo sam zasilacz jest modularny i nie miał nawet kabli podłączonych. Y, to problemem było to, że nie wiedziałem na ten czas, że w, że w pudełku od zasilacza są śrubki do przykręcenia. I myślałem, że te śrubki są załączone z obudową. I potem brakowało mi tych śrubek, żeby przykręcić y, albo obudowę, w sensie blaszkę od obudowy, albo y, kartę graficzną, no i to był ogólnie problem. No potem się skapnąłem, całe szczęście, że, że są te, y, te, te śrubki. No i tutaj już y, pierwsze skapnięcie się, że nie da się podłączyć tych kabli z włożoną kartą graficzną, w związku z czym karta graficzna będzie za sekundkę wyciągana. Teraz podłączam sobie te kable, do których nie miałem dostępu.
I karta graficzna zostaje włożona po raz drugi do obudowy. W tym momencie mniej więcej zorientowałem się, że nie da się podłączyć zasilania płyty głównej, jeżeli te dystanse od spodu nie są włożone i płyta główna nie jest dobrze wkręcona do obudowy. Dlatego zaraz przejdę mały, małe załamanie nerwowe, bo właśnie kończyłem składać komputer i okazuje się, że muszę go całego rozłożyć. Bracie. No i co? Karta graficzna wychodzi z obudowy po raz. No drugi wychodzi, ale będzie trzeci raz montowana. Tutaj jeszcze mam małe załamanko. No i dochodzę do wniosku, że wszystko trzeba po prostu stąd wyjąć. Więc zaczynam odkręcać płytę główną, wszystko wyciągać. <clears throat> Tak na dobrą sprawę prawie, że to wyszarpałem, bo już byłem tak zdenerwowany na to. Tutaj wszystko już miałem trytytkami spięte, wszystko już było no perfekto. I no i wszystko musiałem rozciąć, wszystko musiałem wyjąć, dokręcić dystanse i z powrotem wkręcić płytę główną już z dystansami. Nawet chyba tego, jak wkręcam dystanse, nie nagrałem, bo nie mogłem tego znaleźć, więc ten timer też jest taki trochę przekłamany, ale mniej więcej powiem Wam pod koniec, ile to wszystko trwało. Tutaj już wkręcone mam wszystko, wszystko mam dobrze wkręcone, już też zawczasu postanowiłem sobie podłączyć zasilanie procesora, zanim włożę wentylatory u góry, bo będzie to potem bardzo ciężkie. Tutaj możecie sobie jeszcze zobaczyć, jak to wygl- jak wygląda sytuacja z, kabra- z kablami. No jest masakrycznie, mega dużo czasu mi zajęło poukładanie tego i no kable to była najgorsza robota. Tutaj też już zanim włożę kartę graficzną, podłączam sobie wszystko, ale spokojnie, bo jeszcze karta graficzna wejdzie i wyjdzie, mam wrażenie. I karta graficzna jest montowana po raz trzeci, bracie. W ogóle ciekawostka, bo chciałem ładnie przeprowadzić kabel od karty graficznej, przeprowadziłem go dołem. Zresztą on jest cały czas tak przeprowadzony, tylko jest przypięty ziperkami teraz, bo jak przeprowadziłem go pierwszy raz, to pogiąłem piny, całe szczęście od, nawet nie wiem od czego, od czegoś, co mi w ogóle nie jest potrzebne. Wyprostowałem je z powrotem, ale je pogiąłem. I do tego jeszcze kabel od karty graficznej blokował jeden z wentylatorów karty graficznej. Tutaj jeszcze starałem się ogarnąć, gdzie to G P U mogę podłączyć, no i doszedłem do wniosku, że inaczej się tego nie da zrobić i muszę to zrobić przez to SATA i że nie będę mógł zmieniać tych kolorów, dlatego już to po prostu podłączyłem i modliłem się, że to będzie działać. Upchnąłem wszystkie kable na razie, żeby tylko sprawdzić, czy ten komputer w ogóle odpali. Jeszcze tutaj walka z tym kablem R G B, to mi chyba w ogóle ten kabel R G B to zaraz po układaniu wszystkich kabli zajęło najwięcej czasu, żeby to rozkminić. No już się zaraz poddam i po prostu stwierdzę, że podłączam komputer i patrzę, czy działa. Proszę Państwa, pierwsze odpalenie. <clears throat> Wszystko się zapaliło, zaraz Wam poprawię kamerkę, żebyście mogli sobie to zobaczyć. Także zadziałało, zadziałało. No trochę nie, nie z mojej winy nie działało na początku. Chodzi mi o to A R G B, no bo nie ma tego R G B. I kochani, Teraz możecie podziwiać komputer w pełnej okazałości. Proszę bardzo, oto on, widzowie. Oto on, już skończony, dopieszczony. Może jeszcze nie do końca dopieszczony, bo wentylatory A R G B są już zamówione. Yy, także niedługo wlecą cztery wentylatorki A R G B. Zamówione są również plecione kable fioletowe do zasilania, yy, płyty głównej, yy, karty graficznej i C P U, także to będzie wymienione. Jest też zamówiona podstawka pod kartę graficzną, żeby nie opadała. I to chyba tyle z takich rzeczy. Zresztą widzowie, niedługo możecie się spodziewać odcinka, bo mam, yy, wydałem pięćset złotych na AliExpress i możecie się spodziewać, że zrobię wam z tego filmik na YouTubie również. Także tak. Yy, następny będzie na pewno z układania tutaj tego, tego całego bałaganu na moim stanowisku, bo trochę się tu pozmieniało. Jest też nowy mikrofon, co zresztą mogliście zobaczyć, bo tam, tam widać na, na początku tego filmu, co teraz oglądacie, inny mikrofon, ten jest dużo lepszy, mam nadzieję, że słychać to. Całe szczęście komputer ostatecznie odpalił, a ja nie załamałem się nerwowo. Kochani, dziękuję wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, udostępnijcie ten filmik koledze, co ma właśnie składać komputer, czego nie robić. I widzimy się na live'ie albo na kolejnym filmie na YouTubie. Dzięki bardzo, trzymajcie się.